Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj Praga. Ale ta czeska, nie ta warszawska. Troszkę nietypowo, nie będziemy zwiedzać, no chyba że przy okazji sztandarowych punktów. Natomiast chcę Wam pokazać miejsca trochę mniej znane. I zaczynamy od wieży telewizyjnej. Jest tam za mną. Najwyższy punkt metropolii, ozdobiony rzeźbami Davida Černego. Popatrzmy, jak fajnie. Wieża widokowa została zbudowana na starym cmentarzu żydowskim. Obok jest jeszcze zostawiony kawałek macew i pomników. Natomiast większość została wyrównana, zakopana, zalana betonem. No cóż, miasta kontrastów. Rzeźby Davida Černego miały zdobić wieżę przez rok, a są już kilkanaście lat. No i chyba już tak zostaną. Taras widokowy na wysokości 93 metrów. Najbardziej spektakularny widok na miasto. Za mną Muzeum Narodowe na Placu Wacława, ale to, co ciekawsze, jest przede mną, czyli jarmark. Już bożonarodzeniowy, bo o dziwo jest koniec listopada, a tutaj w Pradze święta pełną gębą. Jak go oddamy, to dostaniemy zwrot, a jak nie, to będzie pamiątka. Będzie jedzenie, szynka, grilla i haluszki. Akcja się dzieje na talerzu.
Tak.
Muzeum Alfonsa Muchy, czołowy przedstawiciel secesji i jeden z najbardziej znanych czeskich twórców. Wchodzimy. Następny punkt programu, czyli kubizm, czeski kubizm, bardzo charakterystyczny. Zobaczycie, jak ciekawe projekty, nie tylko domów, ale mebli, lamp ulicznych, wszystkiego. Co jest ciekawe, mają kubizm, który kojarzy się z trójkątami. Akurat w przypadku Czech jest też tak zwanym rondokubizmem, czyli formami okrągłymi. Będziemy na to wszystko patrzeć. Bardzo ciekawe miejsce. Pałac Lucerna zbudowany przez Wacława Havla. Tak, z tych Havlów, czyli dziadka Wacława Havla, późniejszego prezydenta. Najpierw miała być tutaj sala hokejowa, ostatecznie powstał pałac. Bardzo ciekawe miejsce z pomnikiem konia wiszącego do góry nogami. Zobaczcie sami. Ciekawe co? Pomnik świętego Wacława. Wacław do góry nogami? Nie, koń do góry nogami.